Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj dwudziestego szóstego kwietnia będzie jak zawsze przegląd newsików teraz. No i e, co no? W przyszłym tygodniu, no to jak wiecie, newsów nie będzie, no bo jest majówka. Po majówce wam zrobię news za dwa tygodnie. No bo wiecie, ja w majówkę nigdy nic nie wrzucam. Po majówce będziecie mieć krótki filmik o płatnych modach Bethesdy, co o tym myślę, bo się ostat-, ostatnio tym, z tym zapoznaję. Wróciłem sobie do Skyrima i tam sobie to sprawdzam. No i co, no... Zaczynamy, nie? Przegląd. Będzie pięć newsików, linki pod artykułem. Ja wam tylko skomentuję same newsy. Do poczytania je będziecie mieli, jak wpadniecie w linki. No bo też trzeba dać zarobić na wyświetleniach właścicielom portali. I tyle, nie? Z których po prostu źródeł jak korzystam, nie? Dlatego ja się ograniczam tylko do komentarza prawie tylko. Ogólnie jest tak, że w Bydgoski sąd orzekł, że policja ma prawo legitymować obywateli tylko w, w przypadku, gdy ci zrobią coś złego. Ogólnie tam chodziło o to, że pewna pani tam yy, się kłóciła w sądzie z policją, no i po prostu wygrała, nie? I sąd po prostu przyznał rację yy, tej pani i, i ogólnie yy, ja się bardzo z tego cieszę. Yy, Wielkie brawa dla yy, sędziego, który, czy tam pani sędzi, która wydała taki wyrok. W pełni to po prostu popieram. Uważam, że policja nie powinna mieć prawa legitymować obywateli w żadnych innych sprawach niż właśnie jakieś wykroczenie czy przestępstwo. Po prostu to nie może być tak, jak na przykład mówią obrońcy patologii w policji, na Facebookach, internetach, że policja może sobie każdego obywatela, kiedy chce, yy, sprawdzić i poprosić o dane. Nie. Policja powinna to robić tylko wtedy, gdy na przykład musi komuś wystawić mandat na przykład, albo gdy po prostu jest podejrzenie yy, popełnienia przestępstwa bezpośrednio. A nie, że policja sobie po prostu sprawdza i, i inwigiluje kogo im się podoba. To jest po prostu złamanie prawa. Tacy policjanci, którzy bezpodstawnie po prostu spisują ludzi, no to powinni wylatywać ze służby i po prostu czegoś takiego moim zdaniem nie powinno być. Państwo w ogóle nie powinno mieć prawa żadnego wglądu do obywateli. Powinna być wolność, nie powinno być żadnych kontroli nigdzie.
Po prostu państwo powinno tylko ingerować, gdy rzeczywiście komuś się coś tam dzieje, a nie ten. Druga taka rzecz, no to mm, ostatnia, ostatnie działanie pana Ber- Konrada Berkowicza, który tam y, przyszedł do Sejmu y, z jointem y, i po prostu porównywał kary za rozpijanie dzieci z karami za posiadanie narkotyków. Ogólnie była dyskusja właśnie o legalizacji tam marihuany. Ja po prostu biję brawo panu Berkowiczowi za ten happening. Ogólnie uważam, że Konfederacja powinna ostrzej debatować w Sejmie. Po prostu Konfederacja jako taka ideowa prawica liberalno-narodowa, no to powinna ten PiS ostrzej atakować, powinna po prostu jechać z nimi na ostro. Nawet Korwin, pan Janusz Korwin-Mikke by mógł tam czasem jakiegoś swojego bon, bonmota typowego puścić, jak to niektórzy mówią, odpalić protokół jeden procent i po prostu pojechać po PiSie. Co do samej wypowiedzi pana Berkowicza, to ja się oczywiście zgadzam. Ja jestem w ogóle za legalizacją narkotyków wszystkich. Twardych, miękkich. Uważam, że ludzie powinni mieć prawo jeść, pić, palić, co chcą. I po prostu państwo nie powinno mieć do tego żadnego po prostu interesu. To jest prywatna sprawa człowieka. Jak człowiek się chce czymś otruć, nie wiem, chce zjeść, nie wiem, strychninę popicią, litrem do, domestosa, to powinien mieć prawo takie coś zrobić i państwo nie powinno mu tego zabraniać, bo to jest po prostu zwykły po prostu przejaw totalitaryzmu. E, ogólnie e, wielkie szapoba dla pana Berkowicza. Ja nie jestem jakimś tam super ich sympatykiem, ja bym wolał typową partię jakąś libertariańską, nawet taką e, trochę socjallibertariańską, agorystyczną. Niemniej e, z dostępnych partii, które są w rządzie, no to Konfederacja mi się wydaje najmniej zła i e, mają szereg pomysłów, które ja jako wolnościowiec, anarchista, agorysta popieram. No i co? No brawo panie Berkowicz, jak oglądają mnie jacyś sympatycy pana Berkowicza czy Konfederacji, to im tam to podeślijcie. Bardzo pana pozdrawiam i po prostu biję panu brawo, nie?
Ogólnie też jest taka sprawa, że ostatnio dochodziło do ataków na ciężarówki z plakatami antyaborcyjnymi i ogólnie tam podpalano te ciężarówki. No moim zdaniem to jest niedobrze, nie? Ludzie powinni móc sobie rozwieszać plakaty jakie chcą, zwłaszcza jeśli to są ich prywatne samochody. Jeśli komuś, ko-, komuś plakat przeszkadza, to po prostu nikt nie patrzy, nie? Ogólnie niszczenie czyjegoś mienia, no to jest po prostu takie trochę głupie, nie? Ja sam do aborcji to mam taki stosunek, że tylko w wypadku zagrożenia życia i zdrowia kobiety i ewentualnie śmiertelne jakieś tam ciężkie uszkodzenia płodu. W innych wypadkach, no to ta aborcja nie powinna być dozwolona zupełnie, no bo to jest po prostu, no to jest ok-, okrutne, nie? Aborcja, nie? To jest po prostu trochę zabicie dziecka, nie? To jest coś, czego po prostu na mo-, na, na co mojej zgody osobiście nie ma. No bo tak, no, kobieta ze swoim ciałem ma prawo robić co chce, no ale no płód, no to dziecko w łonie matki, no to już nie jest jej ciało, to jest byt, nie, osobny, który po prostu ma prawo żyć. E, tak, tak uważam. E, kolejna taka rzecz, no to e, wyszedł, e, wyszedł raport e, Biblioteki Narodowej, e, że ogólnie Polacy e, więcej mm, czytają, czytają książek, e, no i jest po prostu najlepszy wynik od, e, od co najmniej sześciu lat. E, zakup e, książek, e, no to wzrósł o cztery procent. E, pożyczę, no po prostu generalnie od trz-, około trzy procent więcej ludzi czyta książki. No to nie jest jakiś duży wzrost, no nie? No bo ogólnie to u nas czyta książki tam trzydzieści procent regularnie, no to jest teraz trzydzieści trzy procent, nie? No ale duże, dobre i to, nie? Mam nadzieję, że to też się prze-, przełoży na ilość wydawanych pozycji, że teraz o te trzy procent, no to wydawnictwa nie będą się bały drukować bardziej niszowych autorów. Bardzo bym tego chciał. No i co? No dobrze, że to się tak właśnie stało, nie?
Yy. Ogólnie najczęściej u nas jest czytana literatura yy, sensacyjno-kryminalna, no czyli wszelkiego rodzaju sensacje, kryminały. W niektórych y, księgarniach no to też do sensacji, kryminałów tam wrzucają y, horrory, nie? Też lu- dużo ludzi czyta, około dziewiętnaście procent y, powieści historyczne, biografie. Dobrze, że jest ten wzrost czyta- czytelnictwa, nie? Czytanie rozwija, pomaga leczyć tam dysfunkcję, dysleksję, dysgrafię, no to jest po prostu dobra rzecz, nie? Oby to rosło jak najszybciej. To pewnie też jest spowodowane trochę tą pandemią, nie? No bo jak ludzie muszą siedzieć w domu, wiele osób, no to po prostu w wolnym czasie sobie coś tam czyta, nie? I to jest dobrze, nie? Mm, może, może pomysł lewicy, żeby tam skrócić dzień, tydzień pracy i tam, żeby ludzie mieli więcej czasu dla siebie, no to nie jest taki najgłupszy pomysł, jakby nad tym popracować, ale oczywiście to należy robić stopniowo. No i co, no. Kolejna rzecz ta, taka to jest ostatnia gafa pana Dobromira Sośnierza. Tak, będzie przytyk do Konfederacji. Pochwaliłem za coś pana Berkowicza, to teraz panu Sośnierzowi będzie się musiało nieco oberwać. Odrobinkę, nie? No bo e, mimo wszystko oni jeszcze są tam na, najmniej szkodliwi e, w tym rządzie obecnym. No ale ogólnie pan Dobromir Sośnierz zrobił gafę, bo na jednym z ostatnich głosowań e, zagłosował tam za ustawą blokującą dostęp do niektórych stron internetowych. No i to jest moim zdaniem ze strony pana Dobromira Sośnierza gafa, no, której po prostu libertarianin, wolnościowiec nie powinien według mnie popełniać, nie? No bo rząd nie powinien mieć prawa blokować dostępu do żadnych stron. Wszystko, co jest w internecie, powinno być jawne, dostępne. Jeśli coś jest zakazane, no to wtedy po prostu policja powinna taką właścicieli takiej strony namierzyć i po prostu ich zgarnąć, nie? Jeżeli na przykład, nie wiem, gdzieś jest jakieś krzywdzenie dzieci czy coś takiego, nie? No to wtedy no, policja powinna to namierzyć i zgarnąć takich po prostu ludzi. Natomiast mm, nie powinno być po prostu kontroli sieci takiej większej, nie? Po prostu rząd nie powinien mieć prawa zablokować na przykład, nie wiem, treści z informacjami jakimiś, czy y, czymś takim, nie? Po prostu ob- obieg informacji w internecie powinien być całkowicie wolny i możliwie jak najbardziej według mnie y, wyłączony spod kontroli państwa. Ogólnie im państwo mniej o nas wie, tym lepiej, nie? Im mniej państwo może kontrolować, tym po prostu jest lepiej, tym jest większa wolność. Państwo po prostu nie powinno mieć prawa do kontroli obywateli, w tym także do blokowania dostępu do stron internetowych. Tak, tak ja uważam. To po prostu zagłosowanie razem z PiS-em to jest po prostu według mnie gafa pana Sośnierza. Uważam, że tutaj pan Dobromir zrobił po prostu źle. Tak, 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 tak jest po prostu moje zdanie na ten temat. Jeszcze chciałbym polecić wam ostatni film, wywiad z panem Jackiem Wilkiem. Będziecie mieć do niego link pod filmem. On ogólnie tam mówi, jak sobie radzić w dobie pandemii oraz jak sobie radzić z tym ostatnim spisem powszechnym, co nas, nam tu nam PiS szykuje. No bo faktycznie, no, z tego spisu powszechnego to nie powinno być. To władza, tak jak mówię, władza nie powinna mieć prawa zbierać żadnych informacji o obywatelach. I to, że władza sobie takie prawo daje, no to jest po prostu coś niedopuszczalnego. Mam nadzieję, że politycy PiS kiedyś trafią za to przed Trybunał Stanu. Zresztą na, nasz Trybunał Stanu to jest bardziej taki sąd dyscyplinarny i on tam za długo nie może im tam prawa do wykonywania mandatu polityka zabrać. Niemniej nawet jak na te pięć lat tam wyłączą pana Kaczyńskiego czy tam pana Morawieckiego, no to za to, co zrobili, no to będzie po prostu super. I trzymam kciuki w tej kwestii za Trybunałem Stanu, żeby tam się do nich porządnie przyczepił. Natomiast warto właśnie posłuchać tego wywiadu z, z panem Jackiem Wilkiem, mm, się dowiedzieć co nieco. Bardzo dobrze pan Jacek Wilk tam skontrował rząd. Pozdrawiam, a jeśli pan Jacek to będzie słuchać, moi widzowie, mam nadzieję, że to panu podeślą, bo z tego co widziałem, to podsyłają, nie, po statystykach i mam nadzieję, że panu też to podeślą. No i co? No to wszystko z newsów. Macie moje komentarze, będziecie mieć linki pod spodem. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, papa, pa, kochani.